Liczba dziewięć w numerologii to osoby urodzone dziewiątego, osiemnastego i dwudziestego siódmego dnia miesiąca. W miłości dziewiątki są niezwykle wrażliwe, empatyczne i romantyczne. To dusze stare i dojrzałe, które pragną głębokiej więzi i prawdziwego zrozumienia. Dziewiątki często dają z siebie więcej, niż otrzymują. Potrafią poświęcać się dla ukochanej osoby, wspierać ją w trudnych chwilach i stawiać jej szczęście ponad własnym. To piękne, ale czasem sprawia, że mogą czuć się niedocenione. W związku dziewiątki szukają partnera, który doceni ich dobroć i serce. Potrzebują osoby spokojnej, wiernej i uczciwej, bo same nienawidzą kłamstw i zdrady. Ich miłość jest bezwarunkowa, ale kiedy ktoś nadużywa ich zaufania, dziewiątka potrafi odciąć się całkowicie i nigdy nie wrócić. Ich wyzwanie w relacjach polega na tym, aby nauczyły się dbać także o siebie, a nie tylko o drugą osobę. Bo dziewiątki mają tak wielkie serce, że czasem same zostają z niczym. Jeśli jednak znajdą równowagę, dziewiątki są cudownymi partnerami, wiernymi, pełnymi czułości i zrozumienia. Z nimi miłość ma wymiar duchowy. To coś więcej niż tylko relacja. To głęboka jedność dusz. Związek z dziewiątką to prawdziwy dar, pełen romantyzmu, spokoju i wsparcia, ale też uczący, jak pięknie można kochać bez oczekiwań.